Siemaneczko, jestem Maciek. Kasztan mnie wyzwał w Częstochowie, cytując klasyk, której nie wszedłem. Ale teraz k***a, wejdę i go rozpierdolę. 28 marca w Częstochowie. Dwie wygrane, dwóch przeciwników, trzy głowy niższych. Zobaczymy, jak ci pójdzie tym razem, jak ktoś będzie twojego wzrostu.
28 marca walczę z Cegłą, bo poznałem Maćka Feks na plaży, tak go tam nazwałem Cegła i do tej pory dla mnie wygląda jak cegła, bo jest kurwa debilem i nadaje się tylko do przeprowadzek kurwa w mieszkaniach. No co Maciuś, jesteś większym sterydem niż poprzedni mój rywal, więc teraz pokażę, jak takich kurwa dużych sterydów, cegłów pierdolonych na i tyle.